Siema, tu Rezydent 2009. No i jak zawsze, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No a dzisiaj, już w sumie bez Blackiego Koksa, zrobimy sobie powiększenie naszej wioski. Niedługo wpuścimy tam wieśniaków. No ale dobra, ja sobie może już przełączę tą kamerkę. Wideo, no dobra. Tutaj jestem przy bazie oczywiście. A i zanim chciałem wam pokazać, jaką sobie zrobiłem kozacką zbroję, już drugą. No ale to jest chyba... Nie w tej skrzynce, tylko w tej. O. Mam, ta górna zbroja jeszcze nie jest użyta, to jest ochrona 5, czy tam 4, 5. No i wyrzuciłem oczywiście. No ale w każdym razie tu jest ochrona, tu jest ochrona, tu jest ochrona przed ogniem. Tu macie powolne opadanie. No i dobra, a tutaj na przykład macie ochrona 5. Aha, tutaj na tej dolnej zbroi mam na wszystko ochronę. No i dobra. Takie zbrojki się oczywiście przydają. I to bardzo, bardzo. No ale już nie przedłużając. Ja idę do wioski i spotkamy się już. No właśnie w tej wiosce. No dobra, jestem już przy tej wiosce. Jak widzicie zresztą. Jestem już przy niej. I niedługo będziemy robić domki. Ja już sobie przygotowałem surowce na dole. Może jakieś sobie jeszcze z domu szybki kolorowe wezmę, ale to jeszcze pomyślimy. Bo na razie to nie będę dawał wieśniaków, raczej zbudujemy sobie domki tylko. O, i tu jest właśnie ciekawe, bo tutaj kiedyś mieliśmy owce, ale trochę się pozmieniało miasto. I nie pokazywaliśmy tego w ostatnim odcinku, bo jeszcze tego nie mieliśmy z Blackiem Coxem. No ale dobra, pokażę wam tą oto farmę, że tak można nazwać. No i dobra, tutaj mamy białe owce, zielone i niebieskie. Zielone, jak widzicie, tutaj się przydają.
O, i to jest też bardzo fajna rzecz. Budowałem to chyba ponad 4 godziny, ale proszę bardzo, mamy tutaj mój wielki posąg. Zobaczcie sobie zresztą skina. Myślę, że nawet podobny. Zaraz zobaczycie. Niedługo będziemy sobie robić go w środku, taką bazę robić w środku. No ale to będzie kiedy indziej. No ale dobra, zresztą widzicie stąd, że to jest po prostu mega posąg. I trudno go było zrobić, bo widzicie zresztą, jaki on jest ogromny. Starałem się głównie dla was, żeby pokazać wam moje umiejętności budownicze. No ale dobra. Widzieliście już ten posąg, więc może chodźmy do miasta i róbmy to, co mieliśmy zrobić. A i oczywiście zachęcam do łapki w górę albo w dół, zależy, czy komuś się podoba, czy nie, to wiadomo. I oczywiście zachęcam do suba. Sub jest dla mnie bardzo ważny. Planuję wbić 50 subów, ale to dopiero w przyszłości. No ale nic. Tutaj mamy, widzicie, książeczki do enchantowania. Tutaj mamy kowadła. No i dobra. Tutaj już widzieliście to miasto w poprzednim odcinku. To jest była baza Blackiego Coxa, ale to może kiedy indziej. No ale dobra, tu właśnie są te domki, na których będę się wzorował. I będziemy po prostu tworzyć takie same. I potem będziemy, no może nie potem, ale w którymś tam następnym odcinku będziemy dawać tutaj villagerów. Jeszcze nie wiemy, w jaki sposób ich tutaj przywieziemy, ale... No ale to zobaczycie. Powiem tak. Na pewno to miasto nie było łatwe dla nas do zbudowania. Naprawdę, było dosyć trudne. Tutaj mamy właśnie te domki. No ale dobra, ja zrobię cięcie i wygładzę tutaj ten teren. No dobra, już z wami jestem. I jak widzicie, zrobiłem sobie trochę miejsca na te domeczki. Na początku zrobimy sobie jeden na podstawie tego właśnie domku. No dobra, zacznijmy może tak jak jest tam.
Bo chcę, żeby były takie same, wiecie? Żeby się niczym nie wyróżniały. To nie jest za wysoko? Nie jest za wysoko. Dobrze. Niech tak będzie. Więc... A czy ja to przeskoczę może? O, parkour. Parkour na podstawie... Parkour na podstawie. Parkour na podstawie. Co ja w ogóle wygaduję? Widzowie, po prostu... To jest dramat. No ale nic. Czasami tak jest. <laughs> No ale dobra, tu mamy jeden blok, drugi blok, trzeci, czwarty i piąty. Chyba jeszcze będę musiał jedno wykopać, jak się nie mylę. Nie wiem, nie wiem. Zobaczmy jeszcze raz. No raz, dwa, trzy, tak? No, czyli raz, dwa, trzy. Nie, dobrze wykopałem. Słuchajcie, coś mi się pomyliło. No i oczywiście musiałem za wysokie wybudować, jak to ja, rezydent. Ale dobra, za dużo gadam. Za dużo gadam. Okej. Tutaj będzie zaś tak. Tutaj z tyłu chciałem sprawdzić, bo nie jestem pewien. Aha, no dobra, tak. Jest okej. Tutaj pyk, pyk, pyk. Cyk, cyk, fuch. I mamy zrobiony w sumie zaraz daszek. Tu pyk, tu fuch, tu nioch. To nioch to nie wiem, co to miało być, ale dobra. Nie wnikam w siebie, w swoje możliwości. No ale dobra. Buduję ten domek. Tutaj niby nie jest nic ciekawego, ale chciałem wam pokazać, jak te domki buduję. Bo może was to ciekawić. No ale dobra. Niby jest taki fajny domek. Ale trzeba jeszcze zrobić dach. I też sobie wziąłem tutaj kamień. Taką kamienną płytkę. I sami widzicie, że to nawet nieźle wygląda, co nie? Nawet nieźle to wygląda.
No i dobra, może zrobię parkura tutaj, może mi się uda. Pyk, pyk, pyk. No i nie udało się, no trudno. No ale nic. O, widzę, że tutaj jeszcze nie dobudowałem. O, tutaj też nie. Już mi się kończy wełna. No ale chyba 4 domki wystarczą. Z czego w sumie półtorej robiłem dzisiaj domka na odcinku. Ale to i tak chciałem wam pokazać, jak te domki wyglądają. No i oczywiście jeszcze będziemy wypełniać od środka. O, tutaj brzydko to strasznie wygląda, muszę to zniszczyć. Dobra. Dobra. No i w sumie no to nieźle to wygląda. Jak się nie mylę. Nie, no chyba nieźle. No i dobra. W sumie to są takie same. Nie ma co za dużo pokazywać. Podłogę planowałem zrobić w takim stylu, zaraz zobaczycie. Bardzo ciekawą. Chociaż to kopanie wcale nie jest ciekawe, ale zobacz. Nie, poczekajcie. Chciałem zrobić tak, że... O, dobra. Planuję zrobić taką podłogę. Pyk, pyk. Cyk, cyk. O tak. No nie wiem, chyba tutaj dam jeszcze ten. Żeby tak zmienić. O, dobra. No i tak, tutaj pod tym dirtem damy tak, pod tym damy tak, tutaj damy tak. Myślę, że podłoga jest nawet kozacka. No i oczywiście ja robię przerwę, znaczy cięcie w sumie i widzimy się już za chwileczkę. No dobra, widzimy się już przy tym domku. Jak zresztą widzicie, już go wykańczam. Jeszcze tylko podłogę trzeba zrobić. Taką samą jak w pozostałych domach. Dobra, pyk, pyk. Tutaj będzie tak, tutaj będzie tak i tutaj będzie tak. No jak zresztą widzicie, tutaj jest, to widzieliście, tutaj jest taka sama podłoga i tutaj również. Teraz sobie może weźmiemy drzwi. Zobaczcie, ja planowałem zrobić drzwi takie, chyba pasują do tego domu. Tutaj takie, tutaj takie i tutaj takie. No i dobra, w sumie wygląda to nieźle, ale oczywiście trzeba wziąć szyby, więc ja idę do swojego domku, który z poprzedniego odcinka wiedzieliście. Gdzie jest mój domek?
Dosyć zabunkrowany, ale... Czy ja gdzieś tutaj miałem szyby? Tutaj... O, no, możemy sobie w sumie zrobić fioletowe szyby, to chyba będzie dobrze wyglądało. I jakieś wyposażenie domku, to może... No nie wiem w sumie. Czy ja mam jakieś łóżko? Łóżko zawsze można zrobić, ale... Patrzę, czy już nie mam zbudowanego. Bo wolę oszczędzić niż nie oszczędzić. No ale widzę z tego, co widzę. Tak, to jest moje już powiedzonko. Widzę z tego, co widzę, że nie ma żadnych łóżek, więc zaraz zrobimy. No dobra, szyby się... Co to miało być, to ja nie wiem. Ale wstawiamy szyby. Pyk. Pyk. I w sumie na razie dajemy łóżka. Jak będziemy już mieli wieśniaków, to im dajemy różne profesje. A na razie to niech zostanie z samym łóżkiem dla wieśniaka. Tak będzie chyba najlepiej. No ale nic. Jest już noc. Więc właśnie, gdzie jest teraz crafting? No, może u Blackiego sobie wejdziemy do domku. Prześpimy się u niego. No i zaraz biorę łóżka. No i dobra, jesteśmy. No i dobra, jakieś łóżko by się przydało zrobić, ale poczekajcie, ja robię cięcie i widzimy się za chwilę. No dobra, były małe problemy techniczne, ale już jestem. I co ja miałem zrobić? Aha, tak, łóżka miałem zrobić. No i możemy sobie w sumie zrobić granatowe łóżka. Ile tych łóżek możemy zrobić? No 4, bo mamy 4 domki. No i dobra, w sumie tyle wystarczy, mi się wydaje. O Boże. Okej. Łóżko tutaj. Łóżeczko tutaj. No, powiedziałam łóżeczko tutaj. Te sobie już możemy wziąć. Pyk. Cyk. Tutaj zamykamy już. Tam dzisiaj nie robimy. Pyk. Pyk. No, pyk. Dobra. No i dobra, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. No i oczywiście moje słynne pa.